Szanowni Państwo, w imieniu burmistrza Helu serdecznie witam wszystkich zgromadzonych na uroczystości obchodów Święta Narodowego 3 maja. To dla nas zaszczyt gościć Państwa w tym wyjątkowym dniu, który przypomina o wartościach wolności, jedności i odpowiedzialności obywatelskiej.
Z okazji Święta Konstytucji tłumnie zgromadzili się mieszkańcy Helu i licznie zgromadzili się również turyści, którzy przybyli na majówkę do Helu. Chciałbym, żebyśmy wszyscy pamiętali o Konstytucji, o trójpodziale władzy, o tym, że przyszłość właśnie do tego należy.
Obchodzimy Święto Konstytucji 3 maja. 234 lata temu wokół Zamku Warszawskiego gromadziły się tłumy ludzi. Wszyscy oczekiwali sensacyjnych zmian. Po tłumie rozchodziły się plotki pełne optymizmu. Dobry król i mądrzy posłowie i senatorowie wydawali się gwarantami tej nadziei, nadziei zmian na lepsze, nadziei na przyznanie praw dla chłopów i mieszczan, nadziei dla wszystkich, którzy uwierzyli w to, że ustrój Rzeczpospolitej się zmieni, że się polepszy, że się poprawi i każdemu przyniesie coś w darze. Konstytucja, jak pisali jej autorzy, była ostatnią próbą ratowania Rzeczpospolitej. Król Stanisław August Poniatowski i jego doradcy musieli przygotowywać tę konstytucję w tajemnicy przed Rosją i przed jej przeciwnikami. Dzień uchwalenia Konstytucji 3 maja w 1791 roku został już 2 dni później uznany za święto narodowe.